No i witamy Was już z trasy. Przemieszczamy się już na wyspę Krk. Zostało już nam niedużo, 72 km. Gdzieś koło 14. 14:30 powinniśmy być na miejscu.
Do kempingu zostało nam niecałe 2 km.
Jeżeli to jest ten kemping.
Miejmy nadzieję, że to jest ten kemping.
Skręć w prawo.
I teraz witam Was ponownie.
Tiger.
To jest już pod wieczór. My od jakiegoś czasu jesteśmy już na kempingu. No tak wygląda nasza parcela.
Jak dla nas super, jest trochę cienia. Także pies będzie miał gdzie. Chodź tu. Tiger. Chodź. No, już się rozbestwił. Już chodzi wszędzie, gdzie się da. Bo on tu musi pokazać, kto tu rządzi. Także tak to wygląda. O, a taki mamy widok. Jak sobie staniemy, to taki widoczek. Tam za kamperami z tyłu już widać morze. Za chwilę idziemy na jakiś spacer. Co on tam gryzie? No.
Patyka.
Także parcela taka dość duża. Tu mamy podłączenie do wody. Tu jest skrzynka energetyczna z podłączeniem. Oczywiście przejściówka tak jak we wszystkich. Jak na poprzednim kempingu.
Spokój.
O, no już będzie terroryzował wszystkich. Będziesz tak, bo tutaj coś mu nie dali, albo coś by chciał wymusić. I to na dzisiaj będzie tyle. Jutro postaramy się coś więcej. Jutro, pojutrze postaramy się coś więcej Wam pokazać. Tutaj jest parking przed wjazdem na teren kempingu. Tam trzeba poczekać, zanim się zameldujecie. Po lewej mamy recepcję. Tutaj budynek recepcji. O, i od budynku recepcji <clears throat> ma się tutaj taki widok. Taki widok. Tutaj nie będę Wam opisywał, które to jest miejsca są, ale tu jak będzie tylko możliwość, to będę Wam wpisywał, która to była strefa, jakie tu są kempingi, jakie tu są parcele, jakiego standardu, bo to jest duży rozrzut, no nie pamiętam tego wszystkiego, no ale tutaj jest taka strefa. Tam jest strefa domków z osobną recepcją. Recepcja jest niedaleko naszej <clears throat> parceli. No i tak to tu wygląda. Tu jest market, wejście do marketu. Także tutaj można sobie porobić zakupy.
A tu mamy strefę rozrywki. O, są stoły do ping-ponga, piłkarzyki, boisko do siatkówki, inne boiska, jest tenis, boisko do nogi. Z tego co kojarzę, to tu jest sala gier chyba, ale zamknięta niestety. Od 10. A tu jest mapa całego kompleksu tych rozrywki. Tam też jest kompleks domków z parkingiem. A tu się już zaczyna kompleks kamperowy. Znaczy dokładnie kampery, przyczepy. Taki typowy kemping. Tu są dokładnie parcele oznaczone literami A. Jest początek września. Dzisiaj dokładnie 9. Ale parcel wolnych wcale aż dużo nie ma. Tu spróbujemy wejść. Tu są gdzieś te lepsze parcele, takie większe, XXL. Tak to wygląda. Tutaj lasek. Schodzimy i tu są baseny, ale tu są baseny dla dzieci. Tu jest plac zabaw dla dzieci przy tych basenach dla dzieci. No, tu są takie właśnie brodziki dla dzieci. Tu są zjeżdżalnie.
Leżaczki, plac zabaw. O, miejsce do zabaw. Takie typowo pod dzieci. Prysznic, przymierzalnia. No tu wychodzimy na deptak, gdzie są przynajmniej na pewno jakieś usługi, jakiś spa, sklep z pamiątkami, klapkami. A ktoś komuś coś się zapomniało, to sobie tu na pewno kupi. A tu mamy stoisko, gdzie możemy sobie zaciągnąć informacje o wycieczkach, dokupić wycieczki dodatkowe. A tu jest piekarnia czynna od 7 do 14, a w niedzielę do 13. Jak dobrze pamiętam. Restauracja. Z tego co widziałem, restauracja czynna od 8 do 20. I to jest restauracja zaraz przy basenie. Zaraz podejdę, spróbuję wam pokazać, jak tu wyglądają baseny. Niby woda podgrzewana. Nie wiem, nie sprawdzałem, nie jestem fanem basenu. Restauracja Oliwa, przepraszam, poprawka od 8 do 22. Tak to wygląda. W tej chwili jest brak zainteresowania. Ja tu wam pokażę. Mniej więcej tak wygląda basen. No i tak to wygląda. Leżaki dookoła. Tam wejście dalej jest na basen ten dla dzieci. Na kempingu jest dużo zieleni, taki kemping bardziej kaskadowy. Są miejsca właśnie kaskadowe. Są takie place. O, tutaj jest ten plac, co było tę zieleń widać z góry, co pokazywałem wam od strony recepcji. To jest właśnie ten plac taki. Reszta pozostałe to jest bardziej kaskadowe. No i tu można, idąc tędy, tam na końcu można wejść na ścieżkę, którą idzie się do Krku.
O, tu mogę Wam pokazać jeszcze chwilę. Wolna parcela, parcela A1. Podłączenie do wody, ale połączenie do prądu to jest w takim słupku. Zrzutu szarej wody też brak. Niestety są i takie parcele, my też taką mamy. Idziemy dalej, a tam mamy wejście. Tu jest wejście na psią plażę, jak widać już niektóre psiurki wracają sobie z kąpieli.
Tutaj jest prysznic dla psów. W tym miejscu od razu można je umyć po kąpieli. I tak wygląda plaża.
A tu są parcele nadmorskie. Jedne z tych droższych. Nie wiem, czy prawda, czy nie, ale taką informację dzisiaj otrzymaliśmy od naszych sąsiadów, że tu nawet 100 euro za dobę. Także, no cóż, wzdłuż głównego deptaku. O, tutaj mamy jeszcze plażę. Głównego deptaku mamy taką kawiarnię, restaurację. Czynna od 9 do 22. Stoisko z lodami. Tutaj Wam zaraz pokażę, jak wygląda plaża. Ta. Tu są takie zadaszenia. No, ale tu widzę, że już jest. Są znaczki, raczej trzeba za to zapłacić. Jak się dowiem, ile to kosztuje, to wam umieszczę tutaj informację. O, to jest nasza zatoczka, gdzie pływamy sobie, oglądając rybki przy tych skałach. Naprawdę fajna sprawa. A tu Widok na Krk. A tu jest kompleks toalet. Umywalki na zewnątrz. W środku suszarki. Broń, suszarki do włosów. Jest to całkiem fajnie utrzymane, czysto. O, a tu jest wejście prysznica dla mężczyzn. A i tak wygląda kabina prysznica. A tu są jeszcze prysznice zewnętrzne. Trochę na odwrót. Tu jest męski. O, jeszcze takie są. Tu szybkie zewnętrzne prysznice. Kubełki, suszarki. Oczywiście płatność. Pranie 9, suszenie 8 euro, a jedno i drugie 14. Umywalki. A tu umywalki zewnętrzne. Jeszcze pokażę wam, gdzie jest toaleta chemiczna. No takowa tu jest. Rozmawiając z obsługą i pytając o to, gdzie mamy wylewać szarą wodę, bo nie ma tego, a przy przyczepie mamy zbiornik, to stwierdzili, że mamy wylewać do toalety chemicznej. Więc tak robimy. A tu jest toaleta chemiczna.
A teraz dochodzimy do wyjścia z kempingu. Jest to miejsce, gdzie dużo piesków.
Wyjście na taki jakby półwysep, można powiedzieć. Tutaj macie mapkę rozrysowaną, jakie długości są poszczególnych tras. Na przykład tu start 1, 2, 11, 12 i tutaj jest powrót. Też z powrotem na kemping. I to ma na przykład 1750 metrów. Także tak to wygląda. Tutaj dużo ludzi jeździ rowerami. Także są różnej długości. Najdłuższa jest 6800.
A teraz wychodzimy już na tą ścieżkę. Wybieg dla psów.
Dla nas jest to wybieg dla psów, miejsce, gdzie możemy sobie wyjść z psem na spacer. Pozbierać. O, i tu mamy plażę naturystów. Jest ogrodzona. Plaża należy też do kempingu, bo to jest, tak jak jest opisane, KRK Premium Camping Resort. Ktoś biegnie, ktoś idzie. Ale o, i takie właśnie widoki tutaj mamy. Widoczki w jedną, w drugą stronę. Niezakłócone niczym.
I przy tej drodze mamy trochę takich miejsc, o, takich jak tutaj. Często wieczorem przeważnie są tu samochody, czasami busy, czasami samochody osobowe. I zostają ludzie na noc. Śpią właśnie tutaj, o, w takich miejscach jak to tutaj. Oj, przepraszam, o, takich jak to tutaj. I budzą się rano. I rano mają taki widok. Wysiadasz z samochodu i widzisz coś takiego. Także takich miejsc jest tutaj kilka, patrząc po tej drodze. Także ludzie korzystają z tego. A my idziemy dalej, pokażemy wam naszą zatoczkę. A pan co tam robi? Czasami to nie wiemy, w którą stronę się odwracać. O, tam w środku, w lasku jest ścieżka. Fajne są tam miejsca. Też właśnie takie, żeby sobie posiedzieć. Ale takich miejsc z dobrym zejściem do wody, no to jest naprawdę mało. Ale my idziemy dalej i za chwilę wam pokażemy, że takie miejsca są. Pokażemy wam to, co my żeśmy tutaj znaleźli. Nie wiem, może tam dalej jeszcze są takie. Może ktoś coś był gdzieś dalej. Widział jakąś taką właśnie dodatkową plażę. A w wodzie jest ptaszek, który właśnie łowi ryby. Niestety nie jestem z ornitologów, nie znam się na tych ptakach. Ale jest ich tu trochę, czasami wystają na skałach, tam gdzie się kąpiemy i polują na rybki. A tu właśnie o, mamy taką sobie zatoczkę, takie miejsce, ale z takim, można powiedzieć, fajnym zejściem właśnie do wody.
Odnośnie tej mapki, którą wam pokazywaliśmy i tras, no to tu macie oznaczenia jeszcze dodatkowe, którą trasą sobie się poruszacie, jak to wygląda.
Tiger.
Także jak sobie zrobicie zdjęcie, to będziecie wiedzieć dokładnie, którędy się przemieszczacie, w którą stronę idziecie. Także jest to fajnie zorganizowane. A wracając, pójdziemy inną drogą, żebym wam tą równoległą z tymi gajami oliwnymi, żeby wam pokazać, jak to fajnie wygląda. A tu jest jeden z tych gajów oliwnych, o których wam mówiłem. Taki właśnie dookoła otoczony tym takim murkiem z kamieni. O, trochę trawki i rosną sobie oliwki. Te kamienie widać, że są poukładane specjalnie w środku, w lesie. To nie jest tak sobie poukładane, nasypane, jakby ktoś chciał, tylko to jest tak, jakby ktoś to układał. Nie wiem, z czego to się bierze, może ktoś z was wie. Prosiłbym taką informację w komentarzach. Chętnie bym się dowiedział, z czego to wynika. Bo jak na razie no nic nie znalazłem, może później coś poszukamy głębiej.
Murki większe, mniejsze, dłuższe, krótsze.
Tak, o właśnie tam ten murek taki już pokaźny, wysoki. Na takim nasypie tych, ale poukładane wszystko ładnie. Tu następny zadbany właśnie taki gaj oliwny, a tu w lesie o tak pięknie ułożony murek.
Wcześniej myśleliśmy, że to jest funkcja płotu, nie?
No to raczej nie jest przypadek.
Jakby naszego płotu, prawda? Gaje oliwne są po prostu oddzielone takimi murkami, ale te w lesie nie ma powodu, dla którego miałyby być ułożone.
O, i tu w lesie właśnie ten murek, o którym wam mówiłem.
I to dość równo.
No to jest przecież ułożone. To nie jest ten, to jest tak ułożone równo. Tutaj, jeżeli patrzę na takie gaje oliwne, to przypominają mi się zawsze filmy za czasów rzymskich. Oni właśnie gaje oliwne i były, te gaje oliwne były tak jakby podzielone właśnie takimi murkami. Ale czy to tak faktycznie jest? O, tutaj ten murek jeszcze raz wam pokażę w lesie. To nie wiem. Ale ja sobie to tak tłumaczę. Lubię czasy rzymskie, budowle rzymskie, architekturę rzymską, więc tak sobie to tłumaczę. I tak mi to pasuje.
Jeżeli nasz film Wam się podobał, prosimy o łapkę w górę i subskrypcję naszego kanału, co pozwoli nam rozwijać się w przyszłości i pokazywać Wam kolejne treści z naszych podróży, do których serdecznie zapraszamy.